Zapomnijcie o LiveChat. Ta nazwa zdechła i została zakopana razem z marzeniami o dolarze po 5 zł. Dzisiaj analizujemy spółkę TEXT, polskiego czempiona, który właśnie przekonuje się, jak to jest być dealerem w świecie, gdzie towar rozdają za darmo. Mamy styczeń 2026 roku, polski złoty pręży muskuły poniżej 3,60 za dolara, a amerykańska waluta kwiczy na dnie najniżej od lat. Większość z Was widzi tylko spadający kurs, ale ja widzę dywidendę na poziomie 10%, która jest jedynym powodem, by jeszcze nie wyrzucić tych akcji przez okno. Dzisiaj zrobimy brutalną sekcję tego biznesu w skali 0 do 30 punktów i sprawdzimy, czy rebranding to genialna ucieczka, czy tylko pudrowanie trupa przed pogrzebem. A żeby zrozumieć, dlaczego w ogóle o tym rozmawiamy, musimy najpierw pojąć, jak ta maszynka do dojenia rynku w ogóle działa. Bo TEXT to nic innego jak dealer internetowej komunikacji w modelu subskrypcyjnego niewolnictwa. Ich biznes to czysta poezja chciwości. Sprzedają kod, który raz napisany zarabia na nich 24 godziny na dobę. Zero fabryk, zero surowców, tylko kawa i mózgi programistów we Wrocławiu, za które płacą w złotówkach, zarabiając w twardych zielonych. Mają trzy główne strumienie haraczu. Klasyczny LiveChat, czyli to okienko, które irytuje cię na stronach. Chatbox, czyli odpowiedź na lenistwo firm, oraz helpdesk, który domyka system. Przewaga? Tak zwany switching cost. Jak już wdrożysz TEXT, to zmiana na coś innego boli bardziej niż strata portfela na wakacjach. Spółka próbuje teraz udawać, że jest AI first, bo zrozumieli, że stare metody dbania o klienta są dziś tak nowoczesne jak faks w biurze. I tu właśnie zaczynają się schody, bo ten nowy, wspaniały świat algorytmów niesie ze sobą zapach, którego inwestorzy nienawidzą najbardziej. W tym laboratorium zaczyna śmierdzieć i to nie jest zapach nowych technologii, a swąd spalenizny. Największe zagrożenie to ekscytacja przez AI. OpenAI i Google wypuszczają modele, które czatują lepiej niż niejeden pracownik miesiąca. Jeśli każda firma postawi sobie własnego bota za ułamek ceny abonamentu w TEXT, nasz polski tech zderzy się ze ścianą. Do tego dochodzi konkurencja, która nie śpi. Giganci pokroju Intercom czy Zendesk mają armię inżynierów z Doliny Krzemowej. No i gwóźdź do trumny, dolar poniżej 3,60. To dla nich bolesne cięcie marży bez znieczulenia, bo koszty w Polsce rosną, a przychody z USA topnieją w oczach. Inwestorzy, którzy kupowali TEXT jako bezpieczną przystań, mogą obudzić się z torbami pełnymi gruzu. Ale żeby nie było, że tylko straszę. Przełóżmy te obawy na twarde liczby w naszym systemie ocen. Przejdźmy do analizy fundamentalnej. Marża netto 2 na 2 punkty, okolicy 45%. To poziom nieosiągalny dla 99% firm na giełdzie. Prawdziwa maszynka do cashu.
Dolarowy przychód 1 na 2 punkty. Dolar 2,26 jest w agonii, więc dynamika w złotówkach wygląda blado. Zadłużenie 2 na 2 punkty. Po prostu brak. Spółka czysta jak sumienie przed spowiedzią. Dynamika zysku 0 na 2 punkty. Tani dolar i inwestycje w AI wycięły wzrosty. To diesel, a nie rakieta. Cash flow 2 na 2 punkty. Każdy zarobiony cent to realna kasa na koncie. Tu nie ma ściemy. Analiza miękka. Zarząd 2 na 2 punkty. Starzy wyjadacze, którzy trzymają koszty za gardło. Wiedzą, jak przetrwać sztorm. Zagrożenie AI 0 na 2 punkty. Największy wrzód. Rynek boi się ich bardziej niż fiskusa. Przewagi konkurencyjne 1 na 2 punkty. Switching cost działa, ale bariera wejścia dla nowych graczy z AI drastycznie spadła. Otoczenie rynkowe 0 na 2 punkty. Nikt ich nie kocha, bo po prostu nie są sexy. Konkurencja 1 na 2 punkty. Mali piraci na oceanie pełnym niszczycieli z Doliny Krzemowej. Przejdźmy do wyceny. Wskaźnik C do Z, cena do zysku, okolice 10. Cena jak za zombie, a nie lidera techu. Obraźliwie tanio. Dywidenda 2 na 2 punkty. Stopa dywidendy to wciąż top GPW. Magnes na emerytów i łowców okazji. Sentyment 2 na 2 punkty. Wszyscy ich nienawidzą, to idealny moment dla cynicznego gracza. Buyback 2 na 2 punkty. Skupują akcje, bo wiedzą, że rynek oszalał ze strachu. Margines bezpieczeństwa 1 na 2 punkty. Większość ryzyk jest już w kursie, ale AI to wciąż wielka niewiadoma. Wynik końcowy to 20 na 30 punktów. TEXT to silny zawodnik, który właśnie dostał potężny cios pod żebro od kursu dolara i sztucznej inteligencji. Merytorycznie patrzymy na spółkę, która wciąż zarabia miliony i sypie kasą, ale rynek wycenia ją tak, jakby jutro mieli ogłosić upadłość. To rynkowy sadyzm w czystej postaci. Albo kupujesz kopalnię złota w cenie złomu, albo pakujesz się w pułapkę wartości. A jak to wygląda w zależności od tego, na jak długo planujecie zamrozić tu swój kapitał? W krótkim terminie TEXT to spekulacyjne szambo. Każdy news o nowym modelu AI od Sama Altmana będzie posyłał kurs na południe, a umocnienie złotego będzie działać jak sól na otwartą ranę. To emocjonalna jazda bez trzymanki dla ludzi, którzy lubią hazard. W długim terminie to albo twój fundament pod emeryturę, albo bilet na intensywną terapię finansową. Jeśli TEXT zaadaptuje AI i przetrwa okres taniego dolara, dzisiejsze ceny będą legendą. Jeśli jednak boty ich zjedzą, zostaniecie z torbami pełnymi gruzu. To zakład o to, czy polski mózg z Wrocławia wygra z krzemem z Kalifornii. Podsumowując, TEXT to kopalnia gotówki, w której właśnie wyłączyli światło, a swąd spalenizny czuć na kilometr. Czy zaryzykujecie dla tych około 10% dywidendy, czy boicie się, że roboty zabiorą wam chleb? Piszcie w komentarzach, czy wierzycie w ten rebranding, czy to dla was tylko malowanie trawy na zielono. Subskrybujcie Giełdowe Laboratorium, bo inaczej wasze portfolio będzie wyglądać jak dyskietka 3,5 cala w świecie procesorów kwantowych. Cześć!